W weekend dziesiątego i jedenastego sierpnia katowickie Rondo Sztuki zostało opanowane przez amatorów gier planszowych. M G A Expo to wydarzenie, które miało na celu popularyzację różnego rodzaju gier towarzyskich wśród zajadłych graczy, a także rodzin z dziećmi.
Można zakupić grę, można pograć w gry, można obejrzeć prototypy. Są też konkursy malowania figurek, sesje gier fabularnych, turnieje gier bitewnych, karcianych, planszowych. Także coś dla każdego. Jest taki renesans gier bez prądu, bo mówię o całych grach bez prądu, bo to są i gry bitewne, figurkowe, i planszowe, i karciane. Także tak, coraz więcej osób wraca do takiego hobby. Jest to fajne, można pograć ze znajomymi, których się widzi, a nie jak przed komputerem, gdzie to jest ktoś, kogo nigdy nie zobaczyłem na oczy i nigdy nie poznam więcej.
Lubię gry planszowe, na co dzień nie mam okazji pograć. E, gry są dość drogie, jakby nie było. No i mam możliwość e, choćby przetestować. Od takich najprostszych, jakichś zręcznościówek, do takich z pojedynczą mechaniką, gdzie można z dziećmi pograć, z rodziną, po takich bardziej rozbudowanych, gdzie można zagrać samemu, jak właśnie teraz sam próbuję, jak można z e, całym towarzystwem.
Na co dzień gramy w planszówki, to właśnie tego typu, tak karciane bardziej gry, też takie bardziej takie typu jak Chińczy, takie czyli typowa plansza i kostka do gry. No w tej chwili mamy duży wybór, różne są akcje, rozbudowane są gry, coraz ciekawsze, no i zabija czas. Nie nudzi się człowiekowi wtedy.
Na zainteresowanych czekała wypożyczalnia planszówek, stoiska producentów z nowościami, a dla żądnych rywalizacji przygotowano także turnieje gier z nagrodami.